Witam Państwa ponownie. Jak często słyszeli Państwo to pytanie? Kim chcesz zostać, kiedy dorośniesz? Bohater naszej dzisiejszej opowieści pewnego dnia odpowiedział na nie w ten sposób. Chcę zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. Po drodze, zmierzając do realizacji tego celu, doświadczył związku miłosnego, który w końcu doprowadził go do największej możliwej więzi opartej na miłości, kiedy jego serce, umysł i życie zostało wyzwolone.
Kto przewrócił gablotkę?
Niechcący, proszę pani.
Tak? A co robiliście, chłopcy?
Bawiliśmy się tylko modeliną.
Harvey, idź posiedź sobie na korytarzu, a ty, Paul, chodź tu do mnie. Jak jeszcze raz coś nabroisz, pójdziemy do dyrektora.
Dobrze, proszę pani.
Przepiszesz to zdanie 50 razy na jutro. Zawołajcie Harveya, teraz on dostanie swoje zadanie. Paul! Paul! Gdzie on znowu poszedł?
O! O!
Dość tego, Paul. Idziemy do dyrektora. Co się z tobą dzieje? Włazisz do kosza na śmieci.
Przepraszam, proszę pani. No, ała! Moje ucho!
Dyrektor pomoże ci się skupić na lekcjach.
Ała!
Siadaj tu i czekaj.
Bohater naszej historii dorastał w Whitewater w Wisconsin. Wychowywany był w atmosferze pozbawionej szacunku dla wartości i autorytetów, czego wynikiem było jego ciągłe poszukiwanie granic i ich przekraczanie. Gdzie doprowadziły go te poszukiwania? Dowiemy się, słuchając prawdziwej historii Paula Refiora już teraz w Wyzwolonym.
Dyrektor był wściekły i zagroził, że wyrzuci mnie ze szkoły. Wyśmiałem go i powiedziałem, że się nie boję. Miałem rację. Moi rodzice i inni dorośli byli zbyt oświeceni, aby dać mi jakieś wartości absolutne, za którymi tęskniłem. Dominująca osobowość mojej matki zawsze górowała nad potulnym charakterem ojca. Po ukończeniu piątej klasy większość czasu spędzałem więc poza domem. Moje lata chłopięce były pełne przygód, niemal jak Huckleberry'ego Finna. Ciągle dążyłem do jakiejś prawdy absolutnej i do najwyższych osiągnięć w sporcie i w różnych moich przygodach.
Jechałem samochodem mojego dziadka.
Serio? Pozwala ci prowadzić?
Mhm. No, może nie zupełnie. W nocy po cichu wyprowadzam samochód i sobie jadę.
O kurczę. Nie. A może dzisiaj w nocy pojedziemy z tobą?
No. No w sumie czemu nie? Gdzie się spotkamy?
U Harveya, w domku w ogrodzie. Powiemy starym, że zostajemy u niego na noc, a ty tam po nas przyjedziesz.
No dobra.
Super.
Będę tam o północy.
Co tak długo, Bill? Czekamy na ciebie godzinę.
No dobra. Wskakujcie.
No, to jedziemy! Dziadek cię nie widział?
Spokojnie. Robię to prawie co noc.
No coś ty, Paul, chyba się nie stykałeś.
<laughs> Jasne, że nie. Kurczę, policja.
Ojej.
Jak mi to wpiszą w akta, nigdy nie będę mógł zostać ani prezydentem, ani gubernatorem.
O nie, jak mnie dziadek dopadnie, to...
Policja zabrała nas na posterunek. Zadzwonili do naszych rodziców. Musieli przyjechać po nas o 4:00 rano. Na szczęście mój żądny przygód temperament w samą porę zmienił nieco swój kierunek. Lata szkoły średniej to na zewnątrz była ciągła pogoń za sukcesem i popularnością, a wewnątrz nieustanne poszukiwanie prawdy absolutnej. Byłem przewodniczącym klasy i miałem wspaniałe oceny, mimo że całą energię skupiałem na dziewczynach, sporcie i imprezach. Wyglądało na to, że wszystko mi się udaje, ale w środku wciąż czułem niepokój, że w moim życiu brakuje czegoś najważniejszego. Po maturze w 1968 roku dzięki pewnej organizacji mogłem wyjechać na jakiś czas do Europy, do pracy sezonowej. Poznałem młodego Kanadyjczyka, który pracował w tym samym mieście.
Miałem nadzieję, że uda mi się zarobić dużo więcej.
Tak. Nie wiem jak ty, Brian, ale ja nie mam zamiaru spędzić całego lata w Europie pracując w sklepie spożywczym za niecałe 50 centów za godzinę.
Odchodzisz?
Jasne. Nie mam za dużo pieniędzy, ale skoro już tu jestem, to chcę zobaczyć kawałek tej Europy.
Może pojedziemy razem, Paul? Tak będzie bezpieczniej. Możemy kupić jakiś namiot i jeździć autostopem.
Co robimy? Już późno, dzisiaj nic nie złapiemy.
Tak, chodźmy na dworzec. Może jest jeszcze jakiś autobus do Brukseli.
Hej, hej!
Brian, to chyba do nas.
Wy Amerykanie?
Ja jestem Amerykaninem. Mówisz po angielsku?
Trochę.
Jeździmy stopem po Europie, ale teraz jest już za późno, żeby coś złapać.
Głodni?
O tak, jesteśmy głodni.
Możecie spać dzisiaj u mnie.
Świetnie, dzięki.
No to idziemy, idziemy. Witam w moim domu. O, tu jest ser, chleb.
Dzięki.
Masz dziwne rzeczy na ścianach. Fajna dekoracja.
Zmęczeni? Śpijcie tutaj.
O nie, my możemy spać na podłodze. Brian, weź sobie poduszkę.
Dobra, Paul, ty możesz wziąć tę owczą skórę. Ty śpij w swoim łóżku, na podłodze będzie nam wygodnie.
Był homoseksualistą. Dość ostro wyjaśniłem mu, że my nie jesteśmy. Następnego dnia rano, zaraz po śniadaniu, szybko ruszyliśmy w dalszą drogę. Pojechaliśmy stopem do Brukseli, a potem do Berlina i innych miejsc w Niemczech. Ludzie, którzy zatrzymywali się, żeby nas podwieźć, zawsze okazywali się interesujący. Przez Danię przejechaliśmy do Szwecji, a potem na południe do Szwajcarii i Francji i z powrotem do Brukseli. W końcu wróciłem do domu i dowiedziałem się, że przyznano mi pełne stypendium na studia w prywatnym koledżu w Iowa. Mimo rozrywkowego stylu życia zawsze miałem dobre oceny. Może to sprawa genów. Mój ojciec skończył uniwersytet w Chicago, zrobił doktorat w Iowa, a potem wykładał ekonomię na uniwersytecie w Wisconsin w Whitewater. Moje dni w koledżu wypełniały dziewczyny, imprezy i sport.
Byłeś świetny, Paul.
<laughs> Dzięki, Mazi.
Szedłeś jak burza. Jak kamikadze. Na pewno będziesz najlepszym zawodnikiem konferencji.
Daj spokój młodemu, Mazi. Ego Refiora i tak jest już większe niż 10 stadionów futbolowych.
Wielkie ego to nic złego, Bart. Jeśli tylko masz coś, na czym możesz je oprzeć. A ja to mam. Bart miał już wyrobioną opinię na mój temat. Nie on jeden. Do czego przyczyniła się moja próżność i niewyparzona gęba. Nie byłem przygotowany na zainteresowanie, jakie zaczęły mi okazywać dziewczyny w koledżu. W szkole średniej nie miałem zbyt wielu tego rodzaju doświadczeń. Często chodziłem na randki, ale byłem przekonany, że żadnej z tych dziewcząt nigdy nie potraktuję poważnie. Dopóki nie zobaczyłem Pam. Rozmawiała z jakąś koleżanką.
Masz z kim pójść na bal pożegnalny, Mili?
Tak, nic specjalnego, ale zawsze coś. Joe przyjedzie z Davenport, żeby pójść z tobą?
Jak nie przyjedzie, to nie pójdę i już.
<laughs> To świetny facet, Pam. Dopiero co po studiach, a już nieźle zarabia. Powinniście się pobrać.
Kiedyś tak, mam nadzieję. Ale teraz mam przed sobą jeszcze 4 lata koledżu.
Jakiś mięśniak gapi się na nas. Hej, Pam! To jest Paul Refior. O, chętnie poszłabym z nim na bal.
<laughs> No to powodzenia. Ja usuwam się z tej konkurencji.
Ale on gapi się na ciebie.
Kolega przedstawił mnie Pam, a ja zaprosiłem ją na randkę. Już po pierwszym spotkaniu wiedziałem, że ona musi zostać moją żoną. Od tamtej pory umawiałem się z nią prawie codziennie, aż do czasu, kiedy mój współlokator zaczął mi truć.
Dowiedziałem się co nieco o Pam. Ona bardzo poważnie traktuje tego Joe z Davenport.
Naprawdę? Uważaj, Mazi. Ona i tak zostanie moją żoną.
Co? No, to znaczy, że nie będziemy już razem mieszkać?
No, nie tak od razu. <laughs> Teraz muszę zadbać o moją karierę, ale pewnego dnia ona zostanie panią Refior.
No, to szalałeś na punkcie tej dziewczyny.
No i co?
A tak przy okazji, wyjaśnij mi, o co chodzi w tym gadaniu, że będziesz pierwszym pierwszoroczniakiem, który został prezesem samorządu uczelnianego.
I o tobie, że jesteś szefem mojej kampanii.
<laughs> No, nigdy nie jest za wcześnie, żeby zacząć pracować nad swoim dossier.
<laughs> A jak? Zagadnąłem Pam o jej związek z Joe'em. Powiedziała, chyba nie jestem odpowiednią osobą dla ciebie. A ja odpowiedziałem, jesteś bardzo odpowiednią osobą, ale może to nie jest odpowiedni moment. Byłem zdruzgotany. Do tego stopnia, że nie trzeźwiałem przez następne 6 tygodni. Zacząłem znowu umawiać się na randki z innymi dziewczynami i zaangażowałem się w kampanię wyborczą do samorządu. Wygrałem wybory przytłaczającą większością głosów. W końcu Pam i ja znowu zaczęliśmy się spotykać, pomimo jej związku z Joe'em. Podczas letnich wakacji często jeździłem do Indiany, żeby ją odwiedzić. Kiedyś ona przyjechała do Wisconsin, żeby zobaczyć się ze mną. To było cudowne lato, zwłaszcza czas, który spędziliśmy razem.
Musisz wracać wcześniej na trening?
Tak, ale zanim wyjadę, jeszcze przyjadę do ciebie.
Było mi bardzo miło poznać twoją rodzinę, zwłaszcza dziadka. On ma taką głęboką wiarę. Ja nie wiedziałam, że jesteś religijny.
Bo nie jestem. Mój ojciec twierdzi, że każdy, kto wierzy w Biblię, wyrzekł się rozumu. Ale dziadek Refior od zawsze czyta Biblię podczas naszych wizyt. Dla niego to bardzo ważne. Biblia i modlitwa. A ja, odkąd skończyłem szkołę średnią, moje zainteresowania skupiły się na czymś innym. <laughs> Bogactwo, sława.
Na pewno ci się uda. Jesteś niezwykły, Paul.
To znaczy, że Joe już się nie liczy? Jednak Joe wciąż się liczył, choć byłem pewien, że wiele się zmieniło. W lecie pracowałem na drugą zmianę w fabryce samochodów, więc miałem pieniądze na moje wyjazdy do Pam. Ostatnią wizytę przed powrotem do koledżu zaplanowałem tak, żeby mój wujek, który mieszkał w Indianie i chciał odwiedzić moich rodziców, mógł mnie zgarnąć po drodze i zawieźć do domu. Umówiłem się z nim na trasie o 6 rano. Pam i ja nie spaliśmy do 4:00. W drodze na spotkanie byliśmy ledwie przytomni.
Szkoda, że nie mogę zadzwonić do wujka, że się spóźnię. Pewnie jest już w drodze.
Mama nie była zachwycona tym, że bierzemy jej nowy samochód.
No, czuję się zaszczycony. <laughs> Wiem, jak bardzo kocha to auto.
Oczy mi się same zamykają. Chyba zaraz zasnę.
Oprzyj się o mnie, pośpij, a ja spróbuję trochę podgonić.
Tylko jedź ostrożnie, Paul.
A pan? Pan? A! Wszystko w porządku? Co ja zrobiłem? Pomocy! Ratunku! Niech mi ktoś pomoże!
Zadzwoniłem po pomoc!
Niech mi pan pomoże ruszyć samochód! Przygniótł ją!
Już, już schodzę! Idę!
Samochód stoczył się ze skarpy i przygniótł nogi Pam. Musiałem zadzwonić do jej rodziców i powiedzieć, że rozwaliłem im samochód i nieomal zabiłem ich córkę. Bóg wykorzystał ten wypadek w życiu nas obojga. Dotarło do nas, że mogliśmy umrzeć. Pam wyjechała ze szpitala na wózku inwalidzkim. Po kilku tygodniach zaczęła chodzić o kulach. Podczas rekonwalescencji zdała sobie sprawę z tego, że nie chce żyć beze mnie. Byłem w siódmym niebie. Postanowiliśmy pobrać się w lecie po drugim roku. Zamieszkaliśmy w przyczepie, gdzie Pam za pomocą różnych drobiazgów zaczęła tworzyć nam dom. Pracowałem w dwóch miejscach, no i miałem pełny plan zajęć na uczelni. A przed nami były kolejne wielkie zmiany.
Do końca meczu została niecała minuta. Wali ma piłkę na połowie Bizonów. Wali to wieloletni mistrz konferencji, ale musi stawić czoła niepokonanym Bizonom, którzy mają czteropunktową przewagę. Wali zbliża się do linii, tworząc w ten sposób literę T. Oddaje piłkę Washburnowi, który łukiem biegnie w lewo. Omija jednego przeciwnika, drugiego, ale zjawia się numer 66, Paul Refior z Bizonów. To niesamowite! Przed samą linią Refior ściąga Washburna na ziemię!
Uderzyłem w tego gościa tak, że polecieliśmy na ziemię, waląc w siebie głowami. Obydwaj wylądowaliśmy w szpitalu. Lekarze podejrzewali, że złamałem sobie kark. Na szczęście tak się nie stało, ale kontuzja dokuczała mi do tego stopnia, że musiałem zrezygnować z futbolu.
Wówczas zmieniłem kierunek studiów. Zdecydowałem się na prawo. Intensywnie studiowałem, równocześnie pracując na pełny etat. Pam opuściła semestr, a potem wróciła na pedagogikę. Później przenieśliśmy się na prawo na Uniwersytecie Iowa. Pam miała nadzieję, że będzie mogła dorabiać w jakiejś szkole. Ostatecznie jednak musiała przyjąć pracę w fabryce. Ja również pracowałem tam w weekendy. 3 lata minęły bardzo szybko. Na drugim roku jeszcze raz zaangażowałem się w politykę na uczelni. Zostałem wybrany na prezydenta Stowarzyszenia Studentów Prawa. A te naleśniki to prawdziwe dzieło sztuki, Pam.
<laughs> Dziękuję, Paul. Wszyscy mówią, że byłeś świetnym prezydentem stowarzyszenia. Przykro ci, że kończy się twoja kadencja?
Nawet nie. Teraz zależy mi na tym, żeby mieć już za sobą egzamin z adwokatury i wstąpić do marynarki. To bardzo ważne, bo ułatwi mi karierę polityczną.
Chcesz mi powiedzieć, że naprawdę zamieszkam kiedyś w rezydencji gubernatora? Albo w Białym Domu? Bo jeszcze w to uwierzę.
Chcę coś zrobić, Pam. Sława i władza to klucz do tego, żeby wywrzeć wpływ na społeczeństwo. Wszyscy będą nas znali, prawda, Niki?
<laughs> Niki! Niki, chodź tutaj, kochanie.
Cześć, moja ty gwiazdo zerówki. Tatuś zaprowadzi cię dzisiaj do szkoły.
Co to jest, tatusiu?
Kościół, kochanie.
A co to jest kościół, tatusiu?
No, kościół to jest... To takie miejsce, gdzie...
Ale ma wielkie okna. Możemy zobaczyć?
Do kościoła chodzi się w niedzielę, Niki.
To możemy iść w niedzielę?
Przykro mi, Niki, ale w niedzielę tatuś zawsze pracuje. Ale w najbliższą niedzielę tatuś nie pracował, gdyż w piątek Pam i ja dostaliśmy wymówienie w fabryce. Niki była w niebo wzięta, kiedy się dowiedziała, że możemy pójść do kościoła. Nie mieliśmy pojęcia, jaki kościół wybrać, więc poszukaliśmy czegoś w książce telefonicznej. Wydawało mi się, że nasz wybór był całkiem przypadkowy, ale dzisiaj, spoglądając w przeszłość, jestem przekonany, że to Bóg nas tam zaprowadził. Poszliśmy na spotkanie szkółki niedzielnej i na nabożeństwo. Później w domu, kiedy Pam gotowała obiad, Niki zaczęła bawić się w szkółkę niedzielną. Wygląda na to, że się jej spodobało.
Szczerze, sama miałabym ochotę tam wrócić.
Niki już o to zadba. Zauważyłeś, że każdy miał w ręce Biblię?
Tak. Miło ze strony tego człowieka, że nam ją dał.
No, trzeba będzie czasem ją poczytać. Mój dziadek uważał, że to bardzo ważna książka.
Studia stały się bardzo intensywne, musiałem spędzać mnóstwo czasu pisząc różne prace. Kładłem się spać o 7:00 i wstawałem o północy, żeby uczyć się do rana. Ale jakoś znalazłem czas, żeby zajrzeć do Nowego Testamentu. To, co przeczytałem, zaczęło wypełniać moje myśli. Jezus nazywał siebie Bogiem i twierdził, że niebo i piekło to miejsca realne. Wszystko to wydawało mi się trudne do zaakceptowania, ale fascynujące. Czasami rozmawiałem o tym z Pam.
O, dzień dobry, Paul. Niki już się obudziła?
Nie słyszałem jej. Posłuchaj tego, kochanie.
Słucham.
Tutaj. Pierwsze wersy Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. Pam! To jest bardzo mądre. Przypomina mi to autorytatywne teksty prawnicze. Albo to, posłuchaj, rozdział 18. Piłat pyta Jezusa, czym jest prawda? Piłat chciał wiedzieć, czy Jezus jest królem żydowskim, a jego odpowiedź brzmiała. Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu.
Paul, muszę ci pokazać coś, co również jest prawdą. Nasz budżet domowy. Jak zrobię zakupy, to nie zostanie już nic.
Kochanie, przepraszam. Miałem nadzieję, że do tej pory dawno już dostanę jakąś odpowiedź z którejś z firm, gdzie wysłałem podanie o pracę. Oboje pracowaliśmy na pół etatu, ale pieniędzy ciągle nam brakowało. W końcu musieliśmy zgłosić się do opieki społecznej po bony na żywność.
No cóż, nie był to wcale zły obiad, jeśli wziąć pod uwagę.
Był wspaniały, kochanie.
Co sądzisz o dzisiejszym nabożeństwie? Niki uwielbia chodzić do kościoła.
Ja też. I wiele się tam uczę. Myślę, że tyle samo czasu poświęcam Biblii, co moim studiom prawniczym. To niesamowite. Politycy i prawnicy znów majstrowali przy konstytucji i karcie praw. Wprowadzili parę zmian i wszystkie na gorsze. Przeczytałem Nowy Testament 5 razy w ciągu ostatnich kilku miesięcy i on jest stały, niezmienny i spójny. Zmienia natomiast mnie.
Co masz na myśli?
No, zawsze tęskniłem za prawdą absolutną i właśnie znajduję ją w Biblii. Czuję, jak moja arogancja i duma topnieje, kiedy analizuję życie i słowa Chrystusa i Jego uczniów. Widzę wyraźnie, jak debata polityczna spaczyła prawa rządzące naszym społeczeństwem, ale nauki w liście do Rzymian są jak młot, który wbija prawdę w moją duszę.
Na przykład rozdział 6, werset 23. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, a łaska przez Boga dana to życie wieczne w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Albo to, rozdział 10, werset 13. Albowiem każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Te słowa na kilka dni zapadły mi głęboko w serce. Każdy, kto wezwie. Kto wezwie. 19 stycznia 1975 roku o 3:00 nad ranem w moim sercu zaczęła budzić się wiara. To było doświadczenie, które zmieniło moje życie. Boże, całe życie szukałem prawdy i teraz już wiem, że ona jest w Jezusie. Potrzebuję Cię, Panie. Odmień mnie. Boże, wierzę w narodziny, śmierć i w zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Proszę, wybacz mi moje grzechy i zbaw mnie, Panie. Pomóż mi być ojcem i mężem, jakim chciałbyś, żebym był. Chcę żyć dla Ciebie, Jezu. Amen. Pam, muszę ci coś powiedzieć. Pam, przepraszam, że cię budzę, ale
Co się stało?
muszę ci coś powiedzieć.
Powiedzieć mi co?
Jestem zbawiony. Pam, jestem zbawiony. Wszyscy w kościele ucieszyli się na wieść o moim zbawieniu. Kiedy ustalono termin chrztu, wszyscy przyjęli za pewnik, że Pam też jest zbawiona i wpisali również jej imię. Ale później, w trakcie przygotowań, zaczęło mnie to martwić. Odmówiłem modlitwę, w której oddałem nas w opiekę Bogu i Pam przyznała, że nie została jeszcze zbawiona. Ale wtedy modliła się o przyjęcie Pana. Zostaliśmy ochrzczeni oboje i odtąd wspólnie rozwijaliśmy naszą wiarę. Po egzaminie z adwokatury w sierpniu 75 roku zaciągnąłem się do marynarki. Stacjonowałem w Norfolk w Virginii, pełniłem służbę jako adwokat. Ponieważ odnosiłem sukcesy na sali sądowej, zaczęto powierzać mi trudne sprawy, jak morderstwa, gwałty i napady z bronią w ręku. Stało się dla mnie oczywiste, że Pan otworzył mi drzwi do Jego prawdy. Wielu moich klientów i ich rodziny zapewniały mnie o swojej wierze w Chrystusa. Ich potrzeba duchowego zbawienia była dla mnie oczywista, więc zwróciłem się do przełożonych o zgodę na prowadzenie szkoły biblijnej.
Prowadziłem spotkania biblijne do końca służby w marynarce. W międzyczasie urodziła nam się druga córeczka. W 1978 roku przeprowadziliśmy się do Wyoming, gdzie znalazłem pracę w świetnie prosperującej kancelarii prawniczej i szybko stałem się jej współwłaścicielem. Pan wykorzystał nas w życiu wielu naszych klientów. W grudniu 1979 roku za sprawą pewnego znajomego z dawnych lat zostaliśmy zaproszeni na rok do Takamatsu w Japonii jako misjonarze. Dopiero co kupiliśmy dom. Nie znaliśmy też japońskiego, ale byliśmy pewni, że to Bóg nas tam wysyła. Sprzedaliśmy dom, zrezygnowałem z udziału w kancelarii i w maju 1980 roku wyjechaliśmy do Japonii. Spędzony tam czas okazał się bardzo owocny. Wielu ludzi uwierzyło w Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela. Dzisiaj służę jako przewodniczący organizacji ewangelizacyjnej dla dzieci w Warszawie w stanie Indiana. Moja praktyka prawnicza dotyczy spraw wielkich korporacji i ludzi biznesu, którzy chcą poznać Zbawiciela. W Ewangelii Świętego Jana, rozdział 8, wersy 31 i 32 jest napisane: Wtedy powiedział Jezus do Żydów, którzy Mu uwierzyli: Jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.